Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie z propozycją zestawu komputerowego za 3,5 tysiąca złotych. Dlatego taka akurat tutaj cena, taki przedział cenowy, ponieważ najwięcej pytań właśnie o tą kwotę było tutaj w komentarzach pod moimi filmikami. I zdecydowałem się na Intela. Dlaczego na Intela, a nie na AMD? To nie jest tak, że jestem fanboyem intelowskim i tutaj AMD jest B, a Intel cacy, broń Boże nie, bo za 3,5 tysiąca wybierzecie, złożycie sobie naprawdę bardzo fajny i wydajny zestaw oparty na AMD. Mało tego, różnica w grach podejrzewam, że będzie znikoma, o ile w ogóle jakakolwiek. Natomiast dlaczego akurat Intel? Powiem Wam tak, to oczywiście też również jest moje zdanie. Kupując na przykład FX 3850 czy 3820, chcąc go podkręcić, potrzeba jest lepszej płyty z lepszą sekcją zasilania. Te płyty, wiadomo, kosztują swoje i w tym momencie ceny się wyrównują. Oczywiście Intel delikatnie tak czy inaczej będzie droższy, ale ceny już są bardziej zbliżone. Do tego, jeżeli ktoś używa dysku SSD, no tutaj nie ukrywajmy, że Intel ma o wiele lepsze kontrolery i te dyski lepiej zdecydowanie na chipsetach intelowskich działają. Dlatego tak, a nie inaczej, a nie dlatego, że jestem fanboyem Intela. Ok, przejdźmy do konkretów. Płyta, jaką wybrałem, jest to Asus B85 Pro Gamer. Dlaczego B85, a nie Z87? Słuchajcie, wczoraj rozmawiałem ze znajomymi na TS-ie i okazuje się, że Intel jednak nie zablokował, nie ma zamiaru blokować podkręcania procesorów z literką K na płytach z chipsetem B85. Dlatego też na tą płytę się skusiłem, bo podoba mi się i wyglądem, i ma parę fajnych rzeczy, które na przykład nie ma konkurencja, bo można kupić, nie ukrywajmy, tutaj ASRocka Z87 Extreme 3 za te same pieniądze, czy też podobne pieniądze. Natomiast tak, wyglądem Asus moim zdaniem jest bardziej tutaj, bardziej rzuca się w oczy, co przyda się z pewnością, bo obudowa, którą wybrałem, będzie z oknem. Także dla osób, które akurat cenią sobie tutaj wygląd, dobranie komponentów kolorystycznie, będzie to miało znaczenie. Do tego mamy fajną kartę dźwiękową Supreme FX ze wzmacniaczem słuchawkowym, a wierzę, że wiele osób, które gra, używa słuchawek, a nie głośników. I również dość fajną tutaj sieciówkę Intela. Ona jest delikatnie lepsza i wydajniejsza od tych zwykłych, ale oczywiście tam różnicy wielkiej nie poczujecie. To nie jest tak, że nagle będzie wzrost, że tak powiem, przepustowości, wydajności, będziecie mieli niższe pingi, bo używacie tutaj sieciówki Intela. Natomiast płyta ogólnie, biorąc pod uwagę, bardzo mi się podoba, spokojnie na niej podkręcicie procesor do bardzo przyzwoitych tutaj zegarów, USB 3.0 na przedni panel, do tego panel tylny 4 razy USB 2.0, 2 razy USB 3.0. Oczywiście, jeżeli ktoś by chciał używać Integry, nie wiem dlaczego i pewnie nikt nie będzie używał, ale macie HDMI VGA i DVI. Nie wiem, po co są tutaj te złącza stare na klawiaturę i myszkę, bo tutaj przydałoby się na przykład położyć kilka złączy USB dodatkowych, bardziej by się przydały niż akurat tutaj to, ale nie o tym dzisiejszy film. Także płyta moim zdaniem bardzo fajna, ale jak mówię, nie musicie koniecznie jej wybierać. Teraz tak, procesor. Ja tutaj wybrałem 4670K, czyli z odblokowanym mnożnikiem, wersję box. Dlaczego box? Nie dlatego, że tutaj mam ten cooler, który tak czy inaczej przy podkręceniu tego procesora się nie sprawdzi, ale dlatego, że macie 3 lata gwarancji. I naprawdę warto do boxa moim zdaniem dołożyć wtedy, jednak ten okres gwarancyjny jest o 2 lata dłuższy. Natomiast jeżeli jesteście osobami, które nie chcą podkręcać procesora, to wybierzcie sobie 4570, wtedy nie musicie kupować chłodzenia, o którym za chwilkę będę mówił, bo intelowskie sobie poradzi, albo jeżeli to możecie kupić sobie jakieś, nie wiem, mniej wydajne, na przykład Fera 2, które będzie cichsze i wydajniejsze od boxa i w tym momencie możecie dołożyć sobie kaskę, wydać tą pieniądze zaoszczędzone na dysk SSD i to ja od razu Wam go pokażę. Ja polecić Wam mogę Cruciala M550, 128 GB, przyda się na system i na podstawowe programy bez najmniejszego problemu, aż z naddatkiem. Także te pieniążki możecie ulokować w dysku SSD, którego nie będzie jak gdyby w tym zestawie, który Wam dzisiaj proponuję. Także ja proponuję Wam zestaw z procesorem K 4670K, który jest droższy o ponad stówkę. No i oczywiście chłodzenie, które teraz Wam pokażę, jest to Dark Rock 3. Bardzo fajne i bardzo wydajne od Be Quieta. Cena naprawdę bardzo adekwatna do wydajności tego chłodzenia, ale jeżeli chcecie wydać mniej i mieć równie wydajne chłodzenie, równie ciche, troszkę, znaczy mniej wydajne od tego, ale równie ciche i bardzo fajne, to jest, polecam Be Quieta Slim, Shadow Slim. Jest tańszy chyba o stówkę bodajże, a może nie całą stówkę, o jakieś 60 zł, a naprawdę daje radę i wygląda przepięknie. Pamięci 2 razy 4 GB Goodrama Play CL9 z napięciem oczywiście 1,6, 1,5, przepraszam, volta, kompatybilny z Haswellami i taktowanie 1600. Tutaj dodam również o taktowaniu parę słów. Powiem tak, Haswell natywnie oczywiście wspiera szybkość 1600 MHz, jeżeli chodzi o pamięci, bo kontroler jest umiejscowiony w procesorze. Natomiast powiem Wam szczerze, że grając, ja nie mówię o benchmarkach, nie mówię o tutaj bawieniu się w benchmarki, ale grając czy użytkując komputer na co dzień, nie poczujecie różnicy między 1600 a nawet 1866 czy 2133. To będą naprawdę znikome różnice. Także tutaj 1600 jest naprawdę optymalnym moim zdaniem wyborem, zwłaszcza w komputerze za 3,5 tysiąca, gdzie nie możemy zbytnio szaleć, bo no wiadomo, pamięci teraz podrożały i gdybyśmy wybrali wyżej taktowane, mielibyśmy problem z zmieszczeniem się w budżecie. Dysk twardy 1 TB, czyli taka bezpieczna, że tak powiem, pojemność. WD Caviar Blue na SATA 3 oczywiście. Karta graficzna tutaj kolorystycznie właśnie będzie pasowała pod płytę, naprawdę wręcz idealnie bym powiedział. Również Asusa R9 280X Top z chłodzeniem Direct CU2.
Bardzo fajne, bardzo ciche i fajnie wyglądające chłodzenie. Polecam naprawdę. Karta sobie poradzi z każdą grą, najnowszą nawet na najwyższych detalach. Oczywiście nie we wszystkich grach będzie można włączyć tak zwane upiększacze, czyli wygładzanie, bo w tym momencie sobie nie poradzimy, ale to jest akurat drugorzędna sprawa. Także generalnie Full HD, każda gra bez najmniejszych problemów na tej karcie pójdzie. Obudowa. Obudowa Gelida Dark Force z oknem. To jest nic innego jak rebrand obudowy Cooler Mastera 690. Bardzo fajna obudowa, okienko wyeksponuje ładnie wasze elementy, właśnie dlatego też kolorystycznie chciałem to dobrać, zwłaszcza dla osób, które o to akurat dbają, bo nie wszystkim na tym zależy. Także za tą cenę moim zdaniem ta obudowa oferuje naprawdę sporo, możemy tutaj walnąć sobie spokojnie dwie chłodnice do chłodzenia cieczą, jeżeli będziecie mieli taką ochotę. Moim zdaniem porządna konstrukcja warta tych pieniędzy. Zasilacz, również testowałem go na swoim kanale kiedyś, Cooler Mastera G550M. Bardzo fajny, semi-modularny, cichy i naprawdę tutaj zauważyłem, że wiele portali i również innych form komputerowych poleca tą jednostkę, także ja również szczerze do tego tutaj się przykładam. I dysk tutaj, który Wam pokazywałem, tutaj to oczywiście nie jest składem tego zestawu, który Wam teraz pokazałem, tylko w momencie, kiedy wybieracie procesor 4570, czyli bez literki K nie kręcicie i nie wybieracie tak drogiego chłodzenia, w tym momencie jesteście w stanie kupić sobie dysk SSD, który naprawdę na system, moim zdaniem każdy komputer na system powinien ten dysk posiadać, chociażby te 64 GB, te dyski staniały naprawdę i można kupić za przyzwoite pieniądze, bo uwierzcie mi, praca na systemie jest o wiele łatwiejsza. To jest oczywiście również moje zdanie, nie musicie z tym się zgadzać, dlatego też tego dysku akurat tu nie umieściłem, żeby nie podbijać niepotrzebnie ceny. Miało być 3,5 tysiąca, jest 3555 bodajże. To tyle, jeżeli chodzi o ten zestaw, natomiast przypomnę Wam o promocji dla moich widzów. Jeżeli zdecydujecie się na zakup zestawu komputerowego w sklepie morele.net za minimum 1500 zł, używając kodów, które są oczywiście podane w opisie tego filmiku. Cały opis promocji jest w opisie tego filmiku. Używając tych kodów macie darmową wysyłkę i do wyboru albo składanie kompa za złotówkę, albo też kartę sieciową za złotówkę. Także tutaj składanie komputera przyda się tym, którzy się na tym nie znają i nie czują się zbyt silni w tej kwestii. W tym momencie macie taką opcję do wyboru. Tyle ode mnie na dzisiaj. Ja Wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się. Miłego, długiego weekendu. Hej!